Cześć, siemanko moi drodzy, z tej strony Kalinek, a dzisiaj zapraszam was ponownie do Farming Simulator 2017. W dzisiejszym odcinku musimy pojechać po nawóz. Tutaj zobaczymy, czy już tutaj nam sieje dobrze dalej. Tak, bo Janusz tutaj sieje. A my pojedziemy po nawóz, bo w poprzednim odcinku zrobiłem poza odcinkiem trochę drzewa sobie, bo założyłem, że nie mamy pieniędzy, a nawet mieliśmy na minusie trochę. No i wziąłem drzewa. Także zarobiłem właśnie koło tam, że 10 tysięcy miałem, teraz trochę powoli tam pracownik i w ogóle. No bo musimy kupić chociaż trochę nawozu, bo mamy 205 kilo tylko w rozsiewaczu i no jest lipa. Znaczy najpierw trzeba kupić jeszcze tak, paleciaka za 800. I jeszcze musimy, i teraz właśnie za resztę kupujemy nawóz, który jest tak to. No wiele może tego nie będzie, ale w sumie po co jadę z dwiema przyczepami. Odczepimy jedną sobie gdzieś tam. Myślę, że ogólnie teraz przemyślałem sobie wszystko, tak ogólnie poza odcinkiem i w ogóle, że pójdziemy w owce. Tak, w owce, bo myślę, że będzie to najlepszy pomysł. Bo chyba się najlepiej na tym zarobi na początek. Bo z kolegą na takiej mamy swój własny tam zapis. No to właśnie owce mieliśmy. I tam kupiliśmy koło 50 sobie. Wiesz, na początku, wiecie, na początku biedowaliśmy takie tam, nie? Jak to kolega mówi, wpieprzaliśmy paszę z chlebem, nie? <laughs> Nie żeby tam coś, jak ktoś się paszę z chlebem, nie? <laughs> No i ten, no. No i właśnie, kurde, tu raczypiłem. No i właśnie tak sobie tam, ale te owce, no i potem już ostatecznie, no i wiecie, trochę czas przyspieszaliśmy takie tam. No i kupili, no i teraz już mamy moment, się wszystko rozwija, nie? No i potem się nam naprodukowało tych owiec i wełny sprzedawaliśmy, a wiecie, z owiec macie, do owiec wystarcza tylko trawa, więc kupiliśmy tylko, jeszcze teraz byśmy sobie kupili tą, no, kosiarkę do przodu. I by było wszystko, nie?
No. I wtedy by tylko kupił tą kosiarkę do przodu, tą beczkę do wody. No i to było wszystko. No i ewentualnie by się potem obsiało jeszcze jedno pole w trawie. No bo trzeba trawę skądś brać. O i ogólnie powiem wam tak, bo graliśmy, tam sobie gramy z kolegą. No prawdopodobnie tylko musi kolega sobie kupić mikrofon. Lub ja mu dam mój stary, bo mój stary jest tam o wiele. Więc póki co bym mu dał i tyle. Bo tam teraz ma trochę innych wydatków, tam nowy monitor musiał kupić i za niedługo musi nowy komputer kupić, więc wiecie jak to jest, nie? No i bym mu tam dał mój ten stary. On chyba będzie trochę lepszy, bo obecnie ma takie strasznie są szumy czasami. Się robi taki szum nagle tak znikąd się będzie taki mocny szum, że normalnie go w słuchawkach to ogłuchnąć idzie. No więc podejrzewam, żeby się tego nie chcieli słyszeć na filmie, no i czasami w ogóle właśnie go nie słychać, to jest też nie. To nie. Koguty trzeba wyłączyć ładnie. Tak. No więc, nie wiem, może na weekend mu podrzucę ten mój, zobaczymy co z tego wyjdzie. Ten mój jest trochę już zmęczony życiem, ale chodzić chodzi, nie? Więc najważniejsze. No bo teraz sobie kupiłem właśnie tego Novoxa, więc tamten mi niepotrzebny. No patrzcie, jak polecam wozić palety z nawozem. Tak, i sypiemy na przyczepę i jest gitara. I potem wysypujemy i potem łyżką nasypujemy do rozsiewacza i moim zdaniem jest tak najlepiej, bo tak się męczyć załadunkiem tych palet. Wiem, jest tam podobno mod taki, że się samo ładuje. Przemson ma go. Właśnie. Ten mod. Ale moim zdaniem jest to trochę na łatwiznę iście. Ja wolę tak właśnie trochę więcej pracy, się tak nie nudzi to wszystko. Ale ogólnie chyba teraz poprawili to, bo jest... Czy teraz jak długo tam palety z wełną mało, to chyba zaraz się no chyba tak zdarzyło, żeby się właśnie ten zgliczowała ta paleta w tym paleciaku, że nie chciała spaść, wiecie o co chodzi pewnie. No tak się czasami gliczują, że się przykleją do tego jakby kiwie. No, parę ton będziemy mieli nawozu na dzień starczy.
No i myślę, że to jest taki najlepszy sposób, przynajmniej moim zdaniem, na wożenie właśnie nawozu. No, czy tam nasionek, tak samo. Przepraszam, że się popiję, pić mi się chce. Jest rano, więc kawę sobie piję. Trzeba jakoś się pobudzić do życia, nie? Dobra, mamy prawie 5 ton. No 5 ton można powiedzieć. Znaczy no 5000 litrów, no. To na razie nam starczy. Lecimy do domu. I tutaj zrobię małe cięcie. Jak dojadę do domu, to wrócę. A więc dobra, dojechaliśmy na farmę. Teraz musimy stąd wyjechać tym... Lol, co to było? Tym kombajnem najlepiej było stąd wyjechać. Ogólnie będzie trzeba, jak będziemy mieli trochę pieniędzy, się trochę dorobimy, kupić jakąś wiatę, no bo ja tamte posprzedawałem, bo one mi się strasznie nie podobają. No dlatego są posprzedawane i dlatego teraz mamy tylko tą wiatę i tak wiecie. Kombajn się to mieści, taką parę maszyn tam mam ustawione, ale... Dobra, niech tutaj tak stoi na razie. Trzeba tą przyczepę odczepić na razie i wziąć te wszystkie oporządzenie całe stamtąd i układać gdzieś te wszystkie paleciaki, łyżki. Czy łyżka to nam się teraz przyda zaraz? O Jezu, cały tu. Dobra. Jeszcze tą łyżkę trzeba wziąć i te, w sumie tego, no. Najpierw tego chwytaka do drewna weźmiemy. Dobra. Teraz się postaram jak najprędzej zawieźć koledze ten mikrofon. I zobaczymy, jak to będzie i jak mało wiele będzie ta jakość dźwięku, nie będzie tam jakichś strasznych szumów. Wiecie, nie spodziewajcie się szału. Ale wiecie, mało wiele, żeby go było słychać i żeby nie było jakichś szumów czy coś, to go zaproszę na moją serię i wtedy mi pomógł poorać pola, znaczy się wiecie, bo teraz w sumie nie wiem, czy będzie trzeba orać. Kiedy my ostatnio oraliśmy? Teraz było tylko zgruberowane, znaczy teraz była w sumie na soja oleista, no soja oleista, rzodkiew oleista, no. I było zagruberowane. Więc podejrzewam, że teraz będzie trzeba poorać. Chyba tak? Zobaczmy, jak to tutaj wygląda na tej mapie. No niepodoruwane. No dobra. Więc prawdopodobnie trzeba nie poorać to. No dobra. To jedynie się ten, no. Kurde, ale zwrotny.
Teraz strasznie nie lubię tą przyczepą cofać. No ale co tam? Się nie... O, dobra, tak za blisko nie będziemy sypać, bo potem się... Teraz jest ustawiony zrzut na tył, dobra. Ctrl I. I pięknie mamy nawóz. Ctrl I na dół. I zaraz sobie nasypiemy ładnie do rozsiewacza, tylko przyczepę tam odstawimy gdzieś. My tutaj przestawimy, bo ja mam włączone, żeby... Jezu, nie to. Dobra. Mi kasy będzie szło. Kurde, za wolno. Dobra. No i tak na razie to stoi, ja tam sobie będę miał czas, to poustawiam. Bo teraz podczepimy tutaj rozsiewacz i nasypiemy nawozu do niego. Tak. N. Tego postawimy. Jezu, tak ciulowo trochę. No dobra. Dwie łyżki myślę, że wejdą, bo on praktycznie pusty był, jak było widać. Już się rozsypaliśmy. Bo jakby inaczej. Jakbyśmy nie rozsypali, to byśmy nie byli sobą, nie? No. Ten nasz obecny siewnik jest o tyle dobry, że nie trzeba po nim nawozić. To jest jego naprawdę dobra zaleta. Tylko że jest strasznie mały, ma 3 metry. Gdyby miał chociaż 4 metry, to już by było... No już mało wiele by szła ta robota. No a tak tym 3-metrowym to trochę mozolnie idzie. No ale nic, musicie wytrzymać tyle. Dobra, starczy myślę. Oczywiście tym chyba nie będziemy rozwozić nawozu, nie wiem. Bo na tych szerokich oponach jest jeszcze poszerzanych. To nie wiem w sumie.
A, 98% starczy. No, na razie niech stoi z tym rozsiewaczem. Zobaczymy tam do tego siewcy naszego. A tutaj akurat kończy to te pole. Tak, pszenicę tutaj siejemy. No, myślę, że będzie dobrze. To jest 8:11. Ja na 10 mam do szkoły, nawet później. Na 11 w sumie bardziej, bo... No bo autobus mam na 10:15, muszę o 10 wyjść. Więc mam trochę jeszcze czasu. No i dobra. Taki informacyjny odcinek, myślę, że na razie starczy. A, i jeszcze jedna rzecz. Myślę, że odcinki będę wstawiał tak, że po prostu będzie jeden odcinek dziennie, bo ogólnie teraz był harmider z tymi filmami, raz o tej porze, raz o tej. Przepraszam was bardzo za to, ale kurde, mój komputer i tak chodzi 24/7. Mam niby internet do 10 megabitów na sekundę i on tam chodzi koło 8 megabitów na sekundę, 9, czasami 10, zależy, nie? Od dnia. Oczywiście mam internet z kabla. No i wiecie, jak to jest, trochę wolny ten internet tak do stawiania filmów. No i tak mi ten komputer chodzi 24/7. <laughs> I nagram, wstawiam, nagram, wstawiam. No i wiecie, jak to jest. Ale teraz zrobiłem tak, bo do 20 będę się wyrabiał. Jak będę wstawiał filmik, to do 20 powinien się wstawić, więc będę po prostu wstawiał takie filmiki, że na 20 będą. Nie wiem, czy ten filmik akurat uda mi się na 20, bo wczoraj troszkę nie miałem czasu nagrać wieczorem. No i teraz myślę, że nagram wam go teraz rano i nie wiem, czy od 8 do 20 się wstawi, ale powinien chyba. No więc, dobra. Ja tutaj posieję sobie poza odcinkiem i w następnym odcinku spodziewajcie się żniw z pszenicy, więc i zakupu owiec prawdopodobnie, więc cześć, siemanko.